JedyneTakieDerby to hasło, które od kilku lat funkcjonuje nieustannie w stolicy Wielkopolski i faktycznie w skali światowej można to uznać za pewnego rodzaju ewenement bez nienawiści wśród kibiców, zaś ze wzajemnym szacunkiem na kolejne spotkanie dwóch poznańskich klubów, drugie w tym sezonie, a 31. w historii oficjalnych meczów Lecha i Warty. Z całą przyjemnością zaprasza Państwa Dominik Stachowiak. No i już rozegranie do prawej strony, gdzie jest Michał Skóraś. Skóraś kontra Iwanow. Skóraś wchodzi w pole karne, przełożył do lewej nogi, wystawił Karlström z dystansu, broni Lis, jeszcze Skóraś, gol! 1-0 dla Kolejorza! Znów strzał Karlströma z dystansu, tak jak w meczu z Pogonią Szczecin, odbity przez Adriana Lisa, nie padł do bramki, ale świetnie znalazł się w polu karnym Michał Skóraś, który przecież tę akcję napędził, wbiegając w pole karne i wystawiając do Szweda przed szesnastkę. 1-0 dla Kolejorza w tych derbach Poznania. No i Warta musi gonić wynik. Bardzo ładnie to zrobił Lech. Dobry strzał Karlströma. Posłuchajmy stadionu przy Bułgarskiej.
Strzelcem gola Michał! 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 1-0.
1-0. No i eksplodowała Bułgarska po tym golu. No i przejmuje Lech, jest Ishak, jest z prawej Skóraś, z lewej Velde. Ishak holuje tę piłkę, oddał Skórasiowi. Skóraś 2, 2, 2, 2-0 dla Lecha Poznań. A więc 1 Michał Skóraś, 2 Michał Skóraś, 0 Warta. Piłka po rękach Adriana Lisa, trafia do siatki. No i posłuchajmy tego, co dzieje się przy Bułgarskiej po dublecie ustrzelonym przez reprezentanta Polski. Błyskawicznie wyprowadzona ta kontra, oddał piłkę Ishak, no i jest asysta, jest też ta tradycyjna cieszynka Michała Skórasia i Radka Murawskiego. 2-0, no i można powiedzieć, że tego zwycięstwa już Lechowi Warta raczej nie zabierze. Enis Destan pojawia się w miejsce tego, który przed momentem piłkę tracił, czyli Macieja Żurawskiego. No i posłuchajmy stadionu przy ulicy Bułgarskiej.
Lech Poznań prowadzi z Wartą Poznań 2-0, tak jak w pierwszym przypadku strzelcem gola Michał! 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 2-0.
Nie był w jakiejś wybitnej dyspozycji w ostatnich tygodniach Michał Skóraś, ale dzisiaj naprawdę fantastycznie odnalazł się w dwóch sytuacjach pod bramką Adriana Lisa. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze emocje, które nam towarzyszyły przez ponad 90 minut na stadionie przy ulicy Bułgarskiej. Ja już się z Państwem żegnam. To spotkanie z całą przyjemnością komentował dla Państwa Dominik Stachowiak. Kłaniam się nisko. Dobranoc, do usłyszenia.